Hejka, kochani, robię arta. Chcę wymienić animkę z gumą. Znaczy, jak ktoś będzie chciał wymienić, to proszę się do mnie zgłaszać. Ja bardzo bym ją chciała, chętnie, nie, jakby chętnie coś za nią dam. Jakby ktoś tylko chciał wymienić, to do mnie proszę. Ja po prostu wymieniam. Tu jest moja owka za nią i to będą tak. Oczy sercowe. O te czerwone. Albo nie, nie te czerwone. Moja owka to może być tak. No, czekajcie. Ja sobie może dam tej osóbce prezencik najpierw, bo ona da mi te. Dała. Ten. Dam jej takie cukierki. Dam i napiszę proszę. Proszę. Dobrze. Klikamy, ale dobrze. Moja owka za nią. To. Albo nie. To, tak, nie, tak, nie, to, tak, nie, tak, nie, tak, nie, tak, nie. Nie, no dobra, nie. Moja owka za nią te włosy. Te włoski. Moja owka za nią to te włoski. No i... No i taki napój Unii. A to, to, to i coś z ubrań. Moja owka za nią to jest to. O. To myślę, że się komuś przyda. Sukienka szkolna. I to. Tak, to wymienię. Wymieni ktoś animkę z gumą? O. Animkę z gumą. Dobra, proszę, żeby się ktoś wymienił. Proszę, proszę. Wym. Please. Wym, please. Proszę, żeby się ktoś wymienił. Bardzo proszę, bardzo. O nie, znowu będziemy czekać, bo jest 89% Czyli przeklęta liczba dla mnie. Zawsze wtedy się zacina. Przeklęta liczba normalnie. I będziemy teraz stać i czy tam siedzieć sobie. A tutaj się ładuje, proszę czekać, proszę wyjść, czekaj, czekaj. No i no, w końcu się załaduje, jak akurat zrobię nowy filmik. No to jest bez sensu. Bez sensu. Ładuj się. No masz się ładować, rozumiesz? Niestety, ale to nie rozumiem. No w sumie to mogłam tego się spodziewać. Bo przecież to nie powie tak nagle do mnie, no bo po prostu nie umie. Tak, 100%. Jest. Tepnął mnie. O, ktoś skomentował. Dobrze, no i teraz odbieramy tego fame. Czemu ona ma ją znajomych? Jak mówi, że to oszustka. No ale dobra, damy komuś grafka. Nie wiem, dam komukolwiek. I czekamy, aż ta osoba odda. Na pewno odda. Ja o tym wiem. Znaczy nie wiem, ale dobra. Musimy iść po prezencika. I słuchajcie, to jest święta chwila. Odbieramy prezencik. No i będę już 30 level, to tak szybko minęło. Jest tutaj prezencik. Otwieramy prezencik. Otwieraj się. No i takie otwieramy prezencik, święty prezencik. No ej, otwieraj się. No halo, ładuj się, fejmie. No dobrze, ale o, to już jest święty prezent. Ja wam to obiecuję. Ten prezent i będę miała 30 level może. Otwieramy ten prezencioch. Dobrze. Och, jeszcze. Jak ten level... Czasochłonne to jest bardzo.
Niestety, ale jeszcze nie ma. Ale no to jest strasznie, wam powiem, że to jest strasznie czasochłonne. Normalnie serio. Zapomniałam, na plaży prawie nigdy nie ma. Czy czasami jest, ale no. Jeszcze nam został tylko raz. O, tu jest prezent. To już jest ostatni. Na bank może. No znaczy ja nie wiem, ale no chcę, żeby to był ostatni. Ale to, że chcę, to nie znaczy, że tak będzie. O, tak, to będzie ostatni. Na bank, na bank, na bank, tak. To będzie ostatni. Tak, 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 tak. Ten level. Już. Ła, ła, ła. Patrzcie. Ła. Przepraszam. Idziemy na dół i odbieram. Tak, tak, tak. 1000. Oho, ho. Niemożliwe. 30 level. Dobrze. Bardzo proszę, wymieni ktoś animkę z gumą. Wymieni ktoś animkę z gumą. Więcej za co i no na arycie. Wymieni ktoś animkę z gumą więcej za co i no na arcie. Dobra, ja sobie w cichu czytam. Dobra. Po co ja tu przyszłam? Chciałam. Wiecie, czemu ja się tak jaram nad tym levelem? Bo niedługo mi się kończy VIP. A bardzo chciałam jedną rzecz. Bardzo, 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 bardzo mi zależało na tej animce. Po prostu jest taka dla mnie śmieszna. Kupiłam. Jeszcze mam 5 tak, a ja mam tą animkę. Wow, jaka ona fajna. Wymieni wym ktoś się animkę z gumą? Wym ktoś animkę z gumą?
Nie wiem. Ale no, <laughs> nie wiem. No dobra, dostaniesz tego grafa, ale zaproszenie. Wym ktoś. Proszę, ja tak bardzo chcę ją wymienić. Animkę z gumą? Za co na arcie? Za co na arcie? Wym ktoś animkę z gumą, za co na arcie? Tyle powiem. A tymczasem, kiedy ja tu sobie z nią gadam, znaczy ona mnie zaczepiła, to dobra, nieważne. Ja po prostu się z wami żegnam. Pa.